Halo, halo, dzień dobry Państwu, witam Was w wersji alfa New Football Game by Konami Unreal Engine PlayStation cztery, pozdrawiam. Jeżeli obejrzeliście odcinek z mojej reakcji na to, jak zobaczyłem to na streamie, to już wiecie, dlaczego mam takie podejście trochę już negatywne, biorąc pod uwagę, że już ta wspaniała flaga Nigerii, która nam się tutaj przedstawia w pewnym uproszczonym aspekcie jako tło, nie za bardzo wiem, co ma oznaczać. Ja sobie tutaj śmieszkuję oczywiście. Jeżeli jesteście pierwszy raz na tym kanale, no to wiedzcie, że nagrywam ten odcinek o trzeciej trzydzieści trzy w nocy, bo Konami nagle półtora godziny temu, znaczy nie tylko musi być, być pierwszy, pierwszy raz, tylko chciałem wytłumaczyć, dlaczego oświetlenie, które na mnie pada, nie jest normalne, tylko sztuczne i to tak wygląda trochę inaczej niż zwykle. Ale niestety Konami sobie wymyśliło, że wypuści to o drugiej w nocy, dali Twitterze, o dobra, wrzucamy wam alfę do pobrania. I się okazuje, że jest na PlayStation cztery. Ja mam o dziewiątej rano dzisiaj być w Katowicach na egzaminie, rozumiecie to? Więc yy, no, wie, wie, więc dobrze, jak jesteście zainteresowani, to, <laughs> to, to będzie. Ja już, już rozmawialiśmy na czacie z pewnymi ludźmi, że może oni, to byłby absurd totalny, ale może oni się pomylili i wrzucili wersję, która ma być na mobilkach jako alfę na PlayStation. Wyobraźcie sobie, że ktoś robi dwa lata grę i wrzuca coś takiego jako alfę, która ma, nie wiem co, zachęcić ludzi do czegokolwiek, ale dobra, okej. Okay. Zobaczycie, jak to wygląda, już pomijam menu, zobaczycie, jak wygląda sam, sama gra, bo <laughs> będę płakał. No dobrze, słuchajcie, wygląda na to, że nie dali mi w opcjach e, dostępu do usunięcia dźwięku, więc przynajmniej ja ich nie dostrzegam, więc e, po prostu w menu będziecie mieli wyciszony dźwięk, ja wrócę z tym dźwiękiem podczas meczu. E, dla tych, kto chcieli zapytać, oczywiście polskiego nie mamy, e, jakby ktoś miał jakieś wątpliwości, ale dostaliśmy informację na początku, że ta gra jest, że, ten, te, że ta wersja testowa alfa jest wypuszczona po to, żeby sprawdzić, tylko i wyłącznie po to, żeby sprawdzić stabilność ich serwerów, połączenia i tak dalej, z tymi związanymi rzeczami i że wszystkie y, aspekty dotyczące gameplayu i tak dalej będą, y, będą zmienione y, czy zupgrade'owane y, przy pełnej wersji, co mam nadzieję na to liczę. Jeżeli to jest faktycznie tylko wersja po to, żeby przetestować te y, serwery, okej, nie mam z tym problemu, ale powinno być to zostać zdecydowanie jakoś bardziej wyjaśnione niż, wiecie, rzucenie czegoś takiego. Ale dobra, ważne, że ten komunikat dali, zaufajmy im, chociaż nie mamy do tego podstaw w ostatnich razach, że faktycznie e, tak będzie. No dobrze, no to co, zaczynamy quick match. Oczywiście to jest w takim razie online. Skoro mają sprawdzać serwery, to, to nie widzę innej możliwości. Aha, czekajcie, jeszcze jedną rzecz sprawdzę, zanim, zanim wybiorę sobie... O, tu mamy jakieś... <laughs> tę grafikę, to zielone tło. E, chcę zobaczyć kontroler. Konfiguracja. Zobaczmy, co my tu mamy.
A, czekajcie. Through ball, shot, lofted pass, low pass to już było. Shield. Nie wiem, co to jest shield, tarcza. Ball control mamy na R dwa. Cursor change, special controls. Mam nam rozumieć, że to jest sprint? Nie, no to by było dash. Dlaczego ja nie mam? Wiecie. Czemu, czemu nie mam tutaj sprintu? Ball control. No ciekawe, dobra, zobaczymy. A w defensie jak to wygląda? Czekajcie. Toward the, uh, physical defending. Ok. Sliding tackle. Matchup. Sliding tackle i tackle. Tackle mamy na kwadracie. Zauważcie, mamy osobno matchup i tackle. Ok. Czyli tak jakbyśmy trochę przeszli na system system e, gry fifowskiej, jeśli chodzi o obronę, ale nie mieliśmy tam już, It's David Fish to zauważył na Steamie ostatnio, jak oglądaliście odcinek, to, to wiecie o tym, że ponoć nie ma przycisku od... Dobra, weźmy potężny Manchester, w ogóle zauważcie, jak to jest... Nie no, to graficznie to jest katastrofa, ja mam nadzieję, że to faktycznie jest tylko tak... No, ale po co wyrzucają coś takiego? Dlaczego dają wszystkim ludziom... Nie, nie, nie wiem, nie wiem, zastanawiam się to. Ale dobra, no mówię, to wygląda jak wersja mobilna, tylko wypuszczona na konsolę, nie wiem po co. Dlatego ja e, nawet, znaczy przede wszystkim zapraszam na sesję live, bo mój brat na pewno będzie, znaczy przynajmniej tak z tego, co rozmawiamy, to wygląda na to, że zrobi, jak wy to widzicie dzisiaj, czyli w czwartek gdzieś tam po południu, to on wieczorem to odpali. E, więc będziecie mogli dłużej się poprzyglądać. Właśnie tak się umówiliśmy, że ja tutaj teraz sobie ten odcinek nagram, on teraz nie ma jak, no ja też w teorii nie powinien mieć jak, ale stwierdziłem, że to zrobię. Jakiś bat się trafił. E, więc, ym, więc do niego możecie sobie zajrzeć. No i dobrze, zobaczmy, jak to się prezentuje, jeśli chodzi... Znaczy już coś tam widziałem, wiecie, no nie będę udawał. Nagrywałem zresztą wam odcinek na ten temat, ale, ale na własnej skórze zobaczmy teraz, jak to się prezentuje. Tu mamy stadion. Next. A. Zaraz. Radar. Player names on boxes. Ok. Power jakiś coś tam. Dobra, zostawmy na razie tak, jak jest. Stadium. Aha. A nie mogę zmieniać składów? Aha, to tutaj dopiero. A. Czy rozumiem, że... Dobra, dobra, okej. Ciekawe. Czekam tylko, aż ta muzyka się wyłączy, żeby wam włączyć dźwięki z gry. E... Plan. Dobra, co my tu mamy? Rzućmy tak na szybko coś, bo to wiecie, ja tego... Dawać mi tu Freda. Do budy z McTominayem, dawać mi Freda. Gdzie jest Fred?
Martial na ataku. No nie wiem, czy to dobry pomysł. No ale dobra, my tu jesteśmy po to, żeby tylko to przetestować. Aha, czekajcie. Aha, no właśnie. Jakbym zapomniał, no to nie, no to Fred jednak nie, Fred jednak wracasz. Pogba bez formy, ale strasznie kulawo to chodzi. No ale dobra. Patrzcie, no czasami próbuję dać gałkę w prawo i mi się za, za, zawiesza. Eee, wiecie co, dobra, zostawmy to tak jak jest. Okej, nie, nie, niech będzie, niech będzie. Co? Co teraz? Aha, okej, dobra. Czyli teraz przeciwnik wybiera. No dobrze, zobaczmy, jak to się prezentuje. Tak jak mówię, uważam, że chyba nie ma sensu robić sesji live, chociaż zobaczymy na dłuższą metę. Ja też w to nie będę grał, bo wiecie, że ja się jeszcze szykuję do Euro, więc to nie ma sensu, żebym ja sobie teraz zmieniał jakieś podejście. Chcę tylko raz zagrać, zobaczyć, o co chodzi. I tak myślę, że nie będę chciał grać więcej w to, co tutaj dostaliśmy, bo tak patrząc na to, jak to wygląda, powiem wam, że, że mam nadzieję, że ten improvement będzie naprawdę spory. Dobra. Mogę wam odpalić dźwięki z gry.
And welcome to today's match.
Także mówię, jak wam się podoba taki content, chcecie więcej o P S ie, o FIFA, o N B A, no to standardowo zachęcam do subskrybowania. Wiecie, że zacząłem to robić ostatnio. O Jezu. Aha, czekajcie. To tak. Na R jeden nie ma sprintu, na R dwa jest sprint. Okej. Gdzie jest radar? A tutaj, bo ta kamera się strasznie przybliża, tak widzieliście to? Ja nie widziałem przez chwilę, co się dzieje. Confusing trochę. Dobra, jak skille, dalej tak samo. Dobra, to spróbujmy mu tu. Okej, strzeliłem niechcący bramkę. E, już wam mówię, czemu niechcący, bo chciałem zrobić fake shota, ale ponoć fake shota się robi teraz jakoś inaczej. Nie robi się na kwadrat X, tylko się... Patrzcie w ogóle, jak ta piłka znika. Nie no, graficznie to, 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 to widać, że to jest jakaś dziwna... <laughs> Patrzcie na to. To jest jakaś dziwna wersja. Więc mówię, e, jak chcecie sobie sprawdzić z ciekawości, sprawdźcie, ale moim zdaniem nie ma sensu jeszcze w to grać. Um, no bo widzicie, w jakim to jest stanie. To jest chyba tak na zasadzie, żeby im trochę pomóc. Jak wypełnicie jakąś tam ankietę z tego, co czytałem, albo może wystarczy, że to zagracie, to dostaniecie dwadzieścia pięć tysięcy G P w pełnej wersji, ale wydaje mi się, że coś tam trzeba... Okej. Nie mogę się, nie mogę się zmieniać na gałce. A, na, na... Zaraz, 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 zaraz. Nie mogę się zmieniać na gałce. Nie mogę się zmieniać na gałce na... Dobra, to jest kwadrat, czyli to jest ten tackle tak zwany. Ciśnijmy sobie X. Nie mogę się zmieniać na gałce na zawodników. To już mi trochę się nie podoba, ale dobra. Jak trzymam X, to widzicie, on się tak specyficznie porusza. Czyli to jest odpowiednik, tylko ja sobie tą klawiszologię pozmieniam. To jest bardzo podobne do tego, co mamy w FIFA. Czyli wiecie, w FIFA na L dwa mamy takie, takie odstaw-dostaw i X-em zabieramy. To tutaj mamy na odwrót. Tutaj L dwa powoduje, że przybiegamy do zawodnika i... Ja nie mogę się od tego sprintu na L dwa odzwyczaić, wybaczcie. Aha, to było na dół podanie, ale okej. Okay. Um, No dobra, jak wcisnę L dwa, zobaczmy, co się dzieje. Widzicie? Momentalnie Lindelof biegnie do, do, do piłki. Czyli to jest na L dwa, X to jest takie, takie odstaw dostaw, kwadrat to jest, to jest tackle, tak? No dobrze. To spróbujmy zagrać jakiś one two. Albo jakąś wrzutkę na przykład. To była wrzutka L jeden kółko. Tak. Aha, bo teraz są te klawisze pozmieniane, to pewnie R dwa kółko muszę zagrać. Widzicie, no nie mogę się przyzwyczaić do tego sprintu na R dwa. Uciekł mi. No dobra, mamy to. Dobra, pewne rzeczy widzę się nie zmieniają. <laughs> Jeśli chodzi o kontrolki. Chciałem zobaczyć, jak tą piłkę podbiję. E, no, także wracając jeszcze, wiecie, że ja często e, o tym nie, nie mówię, ale ostatnio zacząłem, bo jak sobie spojrzałem na statystyki, to e, osiemdziesiąt procent ludzi, która ogląda moje filmy, nie subskrybuje, a zachęcam do tego. Dawaj, Bruno. Fajnie, jakby jakiś rzut wolny się zdarzył, chciałbym zobaczyć, jak się strzela. E, zachęcam do tego, bo mi to też daje, wiecie, jakiś pogląd na to, e, jak często by, bywacie tu na kanale, zresztą, no jak to komuś się podoba, no to czemu miałby nie zostać? A czasami ludzie po prostu zapominają, nie robią tego. Dobra, e, L dwa, L dwa i kwadrat na końcu, cyk, kurde, patrzcie, jaka łatwa obrona. A to jest fajne, jeżeli ten system będzie wprowadzony, będzie można sobie klawiszologię pozmieniać. O, widzę, że między nogami przyszła piłka, very good. To ja jestem jak najbardziej za. Co tu robi Wan-Bissaka? Ale teraz nie przeszła. Okej. No to jestem ciekaw. Dobra, znowu L dwa wciskamy. Eee, nie można się zmieniać na gałce, jak mnie to po prostu wyprowadza. Aha, mm, okej, okej. Jaka obrona? Dawaj go. O, chciałem karnego, wiecie, wymusić. O, może teraz. To nie jest karny. Mhm. Czyli widzę sędziowie dalej na poziomie. Moim zdaniem ja mu tutaj czysto w nogi wszedłem. Eee, no ale zobaczymy, no. Będzie improvement wielki, nie? Więc może, może do tego czasu... Czekajcie. Aha, bo ja <laughs> chcę technicznie strzelać, a strzelam ze sprintem, bo ja cały czas przyzwyczajony na tym, że na R dwa oczywiście mam... Um, na R dwa jest strzał techniczny. Dobra, ja się muszę, muszę teraz trochę myśleć przy tym, co ja robię. Czekajcie. Dziwne, nie? Muszę myśleć przy tym, co robię. A tutaj jest sprint. A jakbym chciał na przykład go zaatakować, to co mam trzymać? Jak trzymam trójkąt... A nie, dobra. Nie, no to nie... Aha, Boże. No tak, Janek, co się może stać, jak trzymasz trójkąt? Ja zapomniałem przecież, że bramkarz wtedy wychodzi. Ja chciałem... <laughs> Boże, ale lama teraz. Ale ja chciałem sprawdzić, czy jak przytrzymam trójkąt, to mój zawodnik się, zawodnik się jakoś zachowa inaczej. A widzę, że jednak to, tak jak wszystko się w obronie zmieniło, tak jednak trójkąt pozostał tak, jak był. No dobra, no to warto wiedzieć. Zaraz postrzelimy na dwa jeden. <laughs> O Boże, ale to była teraz...
Is
Ale to była lipa.
number three, Piqué.
Dobra, to mamy takie krótkie prowadzenie piłki.
No dawaj, Martial. Okej. Spróbujmy teraz technicznie. Ale bramkarze łapią takie rzeczy. Mam wrażenie, że trochę lepiej bronią. Ale ja, ja nie wiem w ogóle, czym się sugerować tutaj, jeśli chodzi o gameplay, powiem wam. Czy to ma w ogóle jakikolwiek sens, biorąc pod uwagę, w jakim to jest stanie. Tak to trochę gorzej wyglądało na, na streamie, ostatecznie nic. No, czyli na R jeden teraz mam strzał techniczny. No widzicie, że no leszczyk jakiś, no ale to, to wiecie, no to ja też teraz, ja mówię leszczyk, a przed chwilą sobie dałem strzelić z połowy, no ale, ale mówię, ja też dopiero ogarniam klawiszologię. Bruno Fernandes już zmęczony. No już prawie paska nie ma. Okej. Okay. Aha, gościu próbuje się tu zastawić, no dobra. Ale to jest taki tackle, aha, czyli to za każdym razem będzie takie coś robił? Jak będę trzymał kwadrat, to on zacznie się z nim przepychać. Jak to działa? Patrzmy. Dawaj tu, potężny Matić. A, to, to jest fajne. To jest fajne, uważam. Tak działa ten kwadrat. Mówię wam, że system z, e, obrony z wyprowadzi. Widzę, że manual goalkeeping jest dalej tak samo.
There will be one minute.
A, to tutaj się za dużo nie zmienia. Dobra, spróbujmy jeszcze w takim razie. A, okej. A, ten wafel nie skończy, co? Ło, ale mnie porobił. No, prawie. Messi. Messi, który wygląda jak kalafior też tutaj w tej wersji. No dobrze. Um, nie wiem, jak wasze wrażenia. No, ja nie wiem w ogóle, czym się tutaj sugerować. Tak jak mówię, jeżeli to ma być, jeżeli to jest jakaś wersja alfa, mamy dostać delta w jakiejś lepszej, mam nadzieję. <laughs> Bo, tak, delta mówię, bo mam nadzieję, że tyle przejdzie jeszcze. Ciekawe, ciekawe z jakiego stanu oni, oni wrzucili grę. Czy na przykład wzięli sobie na przykład stan, który mieli rok temu na nowym silniku i takie, a dobra, wrzućmy to, niech mają, niech się cieszą, a my przy okazji sprawdzimy, nie? Może tak to zrobili, tylko szkoda, że nikogo nie poinformowali wcześniej. Znaczy poinformowali tylko niektórych, bo P S E P coś już tam wiedział, ale dużo osób zaskoczonych. Szkoda, że wrzucili to dla wszystkich, a nie dla... Przy... Nigdy tego też nie ogarnę. Dlaczego oni nie dadzą tego do testowania dla na przykład, nie wiem, dwudziestu streamerów albo trzydziestu takich, wiecie, na świecie, którzy mają dużą widownię, żeby między sobą pograli. I to na zasadzie takiego eventu zrobić, że na przykład robią, wiecie, jakiś turniej charytatywny ee, wieczorem, weekend. Masa osób by to oglądała, oni by mogli przetestować, co chcą przetestować um, i przy okazji jakieś pieniądze dla na przykład jakichś chorych dzieci by się uzbierały, a tak to um, a tak to w sumie nie wiem, znaczy oni chcą jakieś zrobić obciążenie, ale w sumie robią, no oni nie, nie, nie wiem, też się na, nie znam na tych szczegółach, więc może dobrze robią, e, jeśli chodzi o wypuszczanie czegoś takiego, tylko wydaje mi się, że jest brak znowu komunikacji, co jest normą u Konami, czyli wiecie, zamiast dać znać, że okej, wypuszczamy dziś coś takiego, to ja nagle o drugiej idąc spać dowiaduję się i siedzę za dziesięć czwarta rano, a ja nagrywam dla was film i czekam, aż mój przeciwnik się ogarnie, bo nie wiem, co on tam robi w tej przerwie.
No dobra, mój przeciwnik w końcu wyszedł z pauzy, nie wiem, a może mu się sama ta pauza wyłączyła. No mam nadzieję, że będzie grał, no bo to wiecie, to jest bez sensu tak, żebym teraz sobie z kompem tu biegał, chociaż w sumie mógłbym potestować parę rzeczy. O, widzę, że koleś już opanował tego fake shota, ja nie wiem, jak go się robi. To chyba trzeba kwadrat i fineskę wcisnąć, tego co słyszałem, co mówił. Um. Dobra, zobaczmy. O, pff. Aha, no bo fineska jest na R jeden, Boże, no nie mogę się przyzwyczaić. Znaczy to dobrze, bo ja, mi teraz niepotrzebne jest przyzwyczajenie się do tego. Najchętniej to bym sobie to pozmieniał. Czy ja mogę sobie to pozmieniać? Bo ja też tak niepotrzebnie może robię to. Czekajcie, zobaczmy. Tak, czyli, yy, czyli kwadrat plus finezja, strzał plus finezja to jest teraz fake shot. Um, wiecie co? Wydaje mi się, że to może jest lepsze z tego względu, że... Ale to zjarałem teraz. Yy, z tego względu, że... Standardowa procedura. <laughs> O, nawet, nawet nie znając klawiszologii cię chłopie porobię tym. <laughs> O Boże, ja, mi się ciągle tutaj mieszają, wiecie, zastawianie się, bo ja nie wiem teraz, na którym się zastawia. Ciągle ze sprintem widzieliście, że tak trochę kulawo szedłem, ale i tak go porobiłem wafla. Um, wydaje mi się, że to jest lepsze, jeśli chodzi o tego fake shota, bo czasami jak klikaliście kwadrat X szybko po sobie, to to czasami nie wchodziło, przynajmniej mi. Czasami on strzelał albo tam coś się jarało, a tutaj jak klikniecie kwadrat i szybko później jakby taki pseudo super cancel, bo tak naprawdę wciskacie tylko jeden przycisk wtedy z tych dwóch, to myślę, że to może e, zadziałać. Match settings, controller. Dobra, sprawdźmy to sobie, czy ja mogę teraz to poprzestawiać. A mianowicie shield. Co to w ogóle jest shield? Special controls bym musiał zmienić na ball control. O, w ten sposób. To to mamy. I w obronie obronie bym potrzebował, bo to jest jakieś, jakieś dziwne rzeczy się tu dzieją. Physical defending e, dać na X. O, właśnie. A matchup na L dwa. No, dobra. I tak może być, widzicie, niepotrzebnie. No to teraz, teraz już powinno mi to trochę lepiej śmigać. Przynajmniej będę odruchowo pewne rzeczy robił. Tylko to zmienianie na gałce, że ja się, nie, nie wiem, czemu nie mogę się zmieniać na tej gałce. Tylko muszę teraz pamiętać, że, że to teraz... A nie, on dalej na L dwa mi biegnie do chłopa. No to co jest? Ja tego nie zapisałem? A nie, sprint mam tak. No to nie wiem. Nie, nie wiem, czemu on na L dwa dalej mi biegnie do chłopa. Tak jest. A, za długo zwykałem. Ło, co to za przyjęcie było? <laughs> Ja nawet sprintu nie trzymałem.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Hmm. Spróbujmy szutnąć z daleka. No Boże, ta piłka ledwo leci. No mam nadzieję, że to troszkę inaczej będzie, bo to jednak, wiecie, Bruno. Na Bruno, e, okej, nie, nie musi strzelać jakiś petard, ale jednak strzelić potrafi, nie? Bez przesady. Dobra, spróbujmy się pozostawiać w takim razie. Czyli rozumiem, że zostawianie się teraz jest na R dwa. No na to wygląda, tak. No czyli tak jak było. A nie, na L dwa, patrzcie, widzicie to? Czekajcie. Chodź, chodź, chodź. O. <laughs> X D. Dobra, dawaj. Jeszcze raz. <laughs> Co to było? Dawaj, pozostawiamy się trochę. Zobaczyć, jak to działa. No chodź tu, w waflu. No chodź. No tak. Co jest grane? Co oni, jak się zostawiają, to oni nie potrafią nad piłką zapanować? Co tu się dzieje? Patrzcie. No chłop po prostu się we mnie wtrążala, a czasami to oni sami nawet piłkę tracą. Dobra, zobaczmy jak ze ślizgami. A. Bardzo ładnie. Okej, za to dostałem żółtą. Ciekawe. Spróbuję zaraz kośnąć gościa od tyłu i zobaczymy, czy dostanę czerwoną. Wiecie, tak perfidnie pojadę. Zobaczmy, czy coś się zmieniło pod tym względem. Na kółku się dalej skacze. No, pewne rzeczy się nie zmieniły. E, no nie, nie wiem, jak to ocenić, słuchajcie, bo no, dostajemy grę na PlayStation cztery, a miała być na Unreal Engine, Engine tym, na, na PlayStation pięć specjalnie na nowym silniku, więc w teorii to wszystko powinno tu inaczej działać, a działa praktycznie tak samo, poza tym, że niektóre rzeczy się zmieniają, jeśli chodzi o klawiszologię, ale widzicie, że ja dalej stosuję te same triki, minąłem gościa na boku double touchem. Eee, może niekoniecznie tego się spodziewałem. <laughs> Tego to się chyba nikt nie spodziewał, może zacznijmy od... od... A, zapominam, że teraz fake shot się inaczej robi, widzicie, to, to są te odruchy. No dobra, czyli jak ja trzymam X... Nie, no to mi się nie zapisało, czyli muszę tym L dwa. Czy on wbiega w niego jak taran i nie ma faulu? O co chodzi w ogóle? Okej. To był strzał techniczny, uderzył to... A spróbujmy to samo uderzyć znowu z R dwa. Mimo że dałem sprint na R, R jeden, spróbujmy jeszcze raz uderzyć ze sprintem. Ciekawe, czy wtedy technicznie uderzy. Dobra, czekaj, wślizg miał być. Chodź. Chodź! O! Nie będzie czerwonej, już widzę, że nie będzie. Czekaj, chodź. A dobra, nawet czysto wyszło. Widzicie to? Niestety. Oj, mam nadzieję, że to się zmieni, bo no widzieliście, jak ja gościowi właśnie piłkę zabrałem, nie? No ja was błagam.
Ajajaj, no nie, no tutaj to jest, to, to jest tak naprawdę trzysta razy słabsza graficznie e, kopia dwudziestki jedynki, czyli właściwie dwudziestki, bo tam to też była kopia, no widzicie, ja żółtą za coś takiego dostaję, gdzie gość już prawie sam na sam wychodził. Um, z, z jakimiś e, upgrade'ami lekkimi, jeśli chodzi o klawiszologię, z innym poruszaniem się w obronie troszkę. E, nie ma to nic wspólnego z nowym silnikiem, więc... Um, Więc no cóż mogę powiedzieć, ja na waszym miejscu zagrałbym sobie z ciekawości, ale sami zobaczycie, uważam, że nie warto jakoś dłużej specjalnie, przynajmniej ja chyba tego więcej czasu nie poświęcę, temu więcej czasu, bo no bo chyba nie ma po co. Bo tak naprawdę i tak się niczego nie dowiemy, oni dopiero wrzucą później. E... Aha, i mówili, że te właśnie stałe fragmenty czy wznowienia strasznie długo trwają, nie można ich przewinąć. Więc no jestem ciekaw waszej opinii na ten temat, moja jest taka... O, fajnie Greenwood mi tutaj zbiegł. A, mam cię. A widzicie, i bramkarze dalej reagują, kurde, jak dzbany przy, przy tym, jak się strzela w nich lobami. Ja strzeliłem praktycznie prosto w Ter Stegena, a, a ten zamiast to złapać w zęby, to... To, to od Janie Pawla. Jak, jak zrobić teammates pressure? Jak zrobić teammates pressure? Aha, nie. Kątem nie, to już sprawdziliśmy. A czekajcie, jeszcze sprawdzę coś. Coś tu Maguire zrobił. No dobra, okej. Okay. Dobra, to spróbujmy w takim razie się w nich wpierniczać.
There will be one minute added time.
Takie O P jest trochę to wbieganie w zawodników, patrzcie. Co to w ogóle jest? I to nie zatrzymasz, jak już się rozpędzi, to nie zatrzymasz. No dobra, easy win, bo w sumie ten koleś nic nie grał. Tak, moja mądrość uczyniła, że zamiast wyciszyć sobie mikrofon, znaczy zamiast wyciszyć dźwięk z gry, to wyciszyłem sobie mikrofon i gadałem przez jakieś dwie minuty jak cymbał jakiś. W każdym razie, e, tak jak wspominałem przed chwilą, jak nie słyszeliście, to e, ja dłużej w to nie będę grał, e, nie ma sensu, to jest właściwie wersja, która jest tragiczna, nie wiem po co wypuszczają coś takiego. Rozumiem cel, ale na pewno mają już wersję zupgrade'owaną, zachęcającą bardziej do gry. To sami zobaczycie, że to w zasadzie mija się z celem grać to na dłuższą metę, gdy mamy jeszcze P S A dwadzieścia jeden. Um, co w zasadzie jest dziwne, bo z reguły jak P S dwadzieścia dwa na przykład, P S dwadzieścia jeden wychodził, to już nie miałem ochoty w ogóle dwudziestki ruszać i chciałem już to demo napindrzać jak najszybciej, dopóki się tam jakieś turnieje nie skończyły. A tutaj to, to, to od, od razu wam mówię, że absolutnej ochoty na to nie mam, bo to nie ma sensu. Gra jest graficznie tragiczna, gameplayowo tragiczna. E, można się pewnych rzeczy zacząć uczyć już, ale po co, skoro to ma być na innym silniku i w teorii wszystko przemodelowane? Nie wiem. Nie, to jest dla mnie zagadka. No jestem ciekaw waszej opinii na ten temat. Um, ode mnie chyba tyle.
Jak są jakieś rzeczy, które sami odkryjecie, czego ja nie zauważyłem, no to możecie dawać znać i ja pewnie będę o tym wspominał. No i tyle. Tak jak przypominam, Filip będzie miał streama, Fandalam będzie na Twitchu dzisiaj miał streama wieczorem, więc zapraszam do niego. Nie wiem, która godzina jeszcze, bo pewnie sam nie wie. Ja to mówię tak jak teraz jest czwarta zero cztery, jak kończę to nagrywać. Zapraszam standardowo do obserwowania i tutaj, i na Facebookach, i tak dalej, i na Twitterach, i na TikTokach, bo tam wrzucam skróty różne z fajnych akcji teraz. Przestałem robić kombinacje, tylko wrzucam wam po, tak, po jednej akcji, więc na TikToku macie te akcje wszystkie. I, i co? I przypominam o tym, że strona będzie ruszała w najbliższym czasie, związana z informacjami z MyCluba, które miejmy nadzieję, że się będą za niedługo już pojawiały, bo czas najwyższy. Tyle. Trzymajcie się. Hej, hej.
Łusi są na roszczenia. I naprawdę. I właśnie.
Ma rację!